Siemano wszystkim, z tej strony Skirllex PL i ze mną dzisiaj jest...
Koleś.pl tutaj przy nim, przy nim.
Jesteśmy obok siebie, mamy jumpreskę. A to jest właśnie seria, którą wam na poście zapowiedziałem. Saints Row The Third. Third. No. I na początku kopią tyłki ludziom. No jak zwykle nasz chory Saints Row. Yeah. No, czyli zabronięte z Kalifornii.
Japanese commercials. Easiest money you'll ever make. Grand larceny is right up there. You ready for this? No worries.
Kiedy dwie spluwy.
I do my own stunts.
Hey, you're just a ride-along, man. So don't get all Hong Kong style on us.
I am a method.
Co ona jest cyborgiem?
If I want to play a saint with any degree of
Nie, oni mają tego. Zmieniacze głosów na gardle. Ta, cyborgiem.
Trust me, Bert. Don't be real.
To ja jestem ja jakby coś.
You're robbing a bank dressed like yourselves.
Hell yeah. Who doesn't want to be Johnny Gat?
Ja bym nie chciał.
Postmodernism.
I'm cool with the Saints movie, but do we really gotta drag this asshole actor around?
Cut Josh some slack. He's just researching his part.
Yeah, I hope he signed a waiver.
All right, people.
Dobra, jeszcze chyba teraz właśnie odkryłem, jak mogę nagrywać Call of Duty.
Scenario jumps into
Zobaczę, muszę to odkryć, ale muszę zobaczyć najpierw.
You all know the drill. Can I get a picture with the boss?
Say sleaze.
Get in line, bitch!
<laughs>
Don't be a dick. You call yourselves gangbangers? You're a bunch of pussies. We should be all up in their shit like...
Aha, headshot. No, czyli Mordor.
You got a plan or we just shooting all these motherfuckers? That is my plan. Works for me.
Okej. Spoko. No to lecimy z tym koksem.
No lecimy.
Okej.
Where's the ball? Go to hell! You wanna play, motherfucker?
Mam nadzieję, że nie będę miał lagów podczas nagrywania.
What happened to I do my own stunts?
I
All right, people, let's find that bomb.
That's right, you fucker!
We're coming for you!
I na glebę.
Shut up, Bert.
<laughs> Jaki idiota. Okej.
I can't believe it.
Thinking.
Okej.
Listen, all that matters is the vault.
Trzeba przeładować.
Let's find them, get the hell out of here.
I don't believe it. Heavy equipment fucking shotguns.
Okej, no, okej.
You forget the warden. These guards are packing military grade
Okej. Ja tak czasami nagrywając jestem mało mównym, ale Mordor w skali 1 do 10.
Ja tak samo.
Czyli dajmy 10. Czekajcie chwilę. Dobra, już jesteśmy.
Makapa.
Po chwili, no tak, po chwili przerwy. Strzelić! A, bo masz taką twardą rękę.
Plan B? Josh, come over here.
Got the tools right here, Holmes.
Okej. O.
So, what's plan B? Huh? What? Fuck. Low.
Co? Cykasz się? No właśnie fajnie. Z C4.
We'll need to keep those above the vault.
Dobra.
Hey, I think we've got company.
Looks like they're coming in from the lobby.
Shaundi.
What?
Talk.
Oh my God! You have to sign this for me!
Hey, anything for a fan.
Hey, Josh Birk. Don't be starstruck. Very approachable.
Czekajcie, muszę coś spróbować.
Want me to sign your breasts?
O!
Yeah. Buy my dead on DVD.
Czekajcie. Muszę przypomnieć wszystko. Strasznie dawno w to nie grałem, powiem wam. Z jakiś pół roku, rok nie grałem w tą grę. Ale powiem, że miło do niej wrócić. Stare dobre czasy, można powiedzieć szczerze, co nie, Mati?
Get the chopper,
No.
No.
get this baby out of here.
Co jakiś czas mogą się pojawić jakieś bonusy, na przykład tryb Hondry. Tryb hordy w tym.
Are you trying to get us all jail time?
What? I don't want to be some dude's bitch.
Jaki idiota.
Do I have to go after him?
Ja bym go rozstrzelał. Okej.
How long until the chopper gets here?
I don't know.
A masz!
Probably like 2 waves of SWAT guys.
Sounds about right.
O jest, muszę sobie wszystko przypomnieć. Czekajcie chwilę, dajcie mi chwilę. Dobra, mniej więcej już ogarnąłem. Wybierzmy sobie teraz gnata, o.
Dobra. Idą jeszcze, o idą.
Gonna kill Burke if I see him again.
I thought you two really had something there.
Swatki.
Oh, don't even go there.
Hey, the same.
Aj, masz szczęście, że mi się amunicja kończy. Aha, jeszcze niedługo się może na moim kanale pojawić seria z Crossfire'a. Razem z kolesiem se popykamy.
Tak.
Tak. Mamy Crossfire'a. Tam też troszkę posiejemy Mordoru. Więc tamte filmiki będą tylko dla ludzi hardcore'u. Tarcze!
Ktoś tu zginie?
Zobacz. Zobacz.
Ta paniusia zginie?
Zobacz. Nie.
To, a powiedz mi, czy ktoś zginie w ogóle.
Zobacz.
Jest.
Fucking attack chopper!
Seriously, who are these guys? A bunch of assholes.
Aha. Cisnąć! What's up, man? What the? Odczep się od nas. Troszkę spóźniona, ale okej. Ja się tu napiję.
Bo ja właśnie też.
Dobra. Okej.
Go, go, go!
Go!
You two go out the back.
And you?
I'm staying with the bomb.
We'll see you when he comes down.
Okej.
Let's go! Hold it steady!
To było dziwne. Strzelałeś prosto, a zabijałeś tamtych.
To oni ich zabili.
No, pokazywało ci trafienie.
Nie wiem.
Thought I shut that thing down!
Okej, znowu się ten do nas przyczepił kolo. Uhuhu. Ogarnij się, kolej, szybko, szybko, szybko.
Mały trochę jesteś.
Ja?
Znaczy wtedy, o ty, o tutaj.
How are we still here?
Jeszcze się przekonamy, kolego. O, tutaj.
Appreciate that kind of negativity.
Uhuhu. Takie rzeczy to ja lubię. Boom. Ty, ty, ty. No jest, jeszcze ci. Jeszcze ty. Okej. Wiem, wiem, wiem.
Aha. Okej. Jedziemy teraz.
To jest niemożliwe.
Skąd wiesz? Ja tak umiem zrobić.
No to zrób 2000 km nad ziemią.
2000 kilometrów.
No przecież podaję tylko tą.
Ale pozdro dla ciebie, 2000 kilometrów.
No to Jezus 200 czy tam 100.
Kilometrów!
Jezus. Dobra, nieważne.
A ty cienki w matmie jesteś.
Nieważne.
Jezu, tu wyjdzie, nie wiem, kilometr. Kilometr, nie więcej.
To zrób tak, jak tak umiesz.
Musiałaby mi się okazja przytrafić. A widzisz, robię ci teraz off w Saints Rowie. Oj, amo. Jezu. Giń. Bum. I jeszcze ten się. Weź się odczep. Człowieku, no. Nie, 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 zostaw, zostaw, spadaj. No i lecimy. Dobra, co teraz? Uciekamy, bo już nie pamiętam tej kampanii. Ucieczka?
Oh, shit.
Aha. Spoko. Dobra. Kontynuujmy. Oj, szacun wzrasta. Ebe.
No, owo.
Koleś ma bandicam.
Wow.
Wiesz, że Saints Row to gra.
Wow.
Aha, jeszcze się może pojawić seria z Assassina. Zobaczmy sobie, jakie są postacie.
Standardową chyba.
Ja sobie tą wezmę. <laughs> Spoko.
No spoko.
Uhu. O, dajmy sobie coś takiego może. Tak.
Aaaa. Czekaj. Jestem Iron Man.
Blackman.
Dobry mudzyn.
<laughs>
Dobry mudzyn.
Jakiego przyjaciela masz? Dobry mudzyn.
<laughs>
Pokaż.
Zauważyliście to? Ty. Wiejska opalenizna. No i ja podziękuję. Brak. Wiek. Jestem twoim ojcem.
Luke, jestem twoim ojcem.
Dobra. Uuuu. Uuuu. <laughs> Jaka tam imprezka jest. Dobra, zostawmy na 50. Uwaga, jest 50. Ryja. A. Nie, ja podziękuję. Dobra. Nie będę nic takiego chyba dawał. Żadnej brodawki. Ło, nie, podziękuję. A, dobra, dajmy to na 50 też. Też. Uuu, Kasper Filiński. Szerokość czoła. Uuu, też on. To musi być 50, to musi być równe. Okej. A nie, to już było ciemią. Dobra, tym się nie chcę. Ja kiedyś w to grałem, to ja się takimi rzeczami nie bawiłem.
O Boże!
<laughs> Lol. Nie, dobra. Kolor oczu.
Zielony. Czarownica. O, daj ten zielony u góry. Ten u góry.
O lol. Herobrine.
Daj ten zielony u góry.
Kota.
No.
Dobra, dajmy sobie niebieskie. Uszy, jakie brudne.
Mój <laughs> ulubiony kolor.
Nie, dobra, ja się takimi rzeczami nie chcę bawić. Szczęka, fajna. O, człowieku. Tada! Batman. Ale muzyczka. Jezu, ja nie wiem, czy oni coś tutaj dodali, bo ja nie kojarzę czegoś takiego.
Okej. Okej. A to realne jest.
Herobrine. Może sobie kupię i zrobię sobie Herobrine'a.
Kupuj, możemy wtedy
<laughs> Daj na kobietę.
<laughs> Nie.
<laughs> To będzie dobre.
Nie, ten lubię najbardziej. Czekajcie, ja muszę zrobić chwilową pauzę. Zaraz wracam. Dobra, już jesteśmy. Ja sobie już pamiętam, zawsze miałem ninja. Mi się najbardziej podobała. Teraz drwinę. Aha.
A jakbyście słyszeli granaty jakieś...
Aha. On gra w Crossfire'a.
No bo ja już nie.
Aha, i się nie będą pojawiały filmy przez 2 dni. Znaczy teraz jest piątek. Mnie jutro nie ma, jadę na mecze do Krakowa z ręcznej. W niedzielę też nie dam rady, więc dopiero w poniedziałek się ukaże ten film. Tak akurat wypadło. Marianne. Dobra, stawmy to.
Ja to zawsze nie muszę fragi.
A, no pominąłem włosy, no właśnie się tak coś dziwiłem. Okej. Mhm.
Cienko.
Chuck, Hollywood, Hiszpan.
O, zrobiłem kogoś z granatu.
Mhm. Dobra. Zostawmy to, co było. Głową.
Ja zostawię takie włosy, jakie były. O, właśnie, hard rock. Czarne. Dajmy sobie brwi. Dajmy naturalne męskie. Sobie takie bardziej, o. Dobra. Tak nasz koleś wygląda. Zatwierdzamy. Trochę jeszcze ten filmik potrwa.
The fuck is this? We paid up this month. Someone paid more.
Aha, spoko.
What happened?
We got arrested.
No, to us. Eric's right. We traded our digs in for pussies. Seriously. Movie deals, commercials. Saint's name used to mean something more than body spray and some ass-tasting energy drink. Our brand's worth a shitload of money. Is that what it's all about?
Always about the money, Mr. Dad. Which is precisely why our employer wishes to speak with you.
Aha.
If you'll indulge us.
Teraz będzie.
O, kogoś z granata ściągnąć. O, to jest troszkę fajnie. Teraz będzie fajna akcja zaraz.
A no wiem.
Any idea who you're fucking with here? Of course.
Of course.
Zawsze mnie ten dźwięk rozwala.
Remarkable lady.
Owka.
These visions are Viola and I am Philippe Laurent, chairman of a
Albo jesteś beautiful.
You like Kiki.
multinational organization called the Syndicate.
Never heard of it.
Syndykat? Okej.
Evidently not, or you would not have robbed our bank. Perhaps you wonder why you are still breathing at this moment.
Actually, I wonder why my foot's not up your ass at this point.
<laughs>
Like it or not, Mr. Garrett, our organization is expanding into Stillwater. I am offering you the chance to leverage your assets against your lives. Ladies?
Aha.
You may continue to operate the Saints Gold Star Media Group as you see fit, in exchange for 66% of your monthly gross revenue. That is before taxes, of course.
Listen, you French fuck.
I am French. So make yourself a fucking waffle.
Aha, welk.
We're done here.
And I had so hoped to come to a rational business arrangement.
Z nożem walczy, oskubany.
No próbuj sobie tego bronię.
O, ale headshot.
Co?
Ciągnę sobie nóż z brzucha i w headshota tak się zapalił.
Feels like half a dozen guys?
Kto? Kto wyciągnął sobie?
Ten!
O.
What about the plane?
I'll fly it back to Stillwater.
Johnny, you can't even drive stick. How you gonna fly a plane?
<clears throat>
Details, details. Just cover the boss. Go. I got this.
Spoko. Dobra, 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 jedziemy z tym koksem.
You can't leave Johnny!
Can't handle worse.
Ja muszę coś wypróbować.
This is your new captain speaking.
O.
Our updated flight plan has us landing in Stillwater. I'd like to remind all passengers to remain seated and enjoy the flight.
See? He's fine.
Oh, I can see some of our passengers are getting restless. Here's some
Spoko, ja muszę sobie ogarnąć, jak się robiło takie o. Nie, nie tak.
Your captain is having trouble finding
S. Aj.
Miałem multikill.
Yo, I'm opening the cargo bay doors. Find some chutes and jump out the back. It should be clear.
A tak.
All right, motherfuckers.
Jezu. A! A!
I am Belgian.
Jest.
Same thing. I am going to cut that disrespectful tongue from you nuts.
Tysz.
Oh, yeah? You and how many of you? Oh,
Headshot. No strzelaj. Pocyckaj ją. Headshota jej. O! Ja chcę do tego samochodu.
Johnny, we're about to jump!
Right on. I'll see you in Stillwater.
Oh, god damn it! Rozstrzelali go? Dobra, nie ma czasu. No, najwyraźniej go rozstrzelali. Aha. O! Złap Shandy. Aha. A!
For fuck's sake!
Okej. Bo mi się amunicja, panie, kończy.
All my bike's in like this.
Aha, czyli spacją się odwracamy. Mhm.
O, złoty headshot.
Czyli tak, ty masz deda. Ty też masz deda. A wy lecicie na dół, tak? I tobie, kolego. I sobie porozwalamy samochodziki. Strasznie łatwo się rozwala to teraz. O, God. O, wow, wow. Au. Bum. Mam cię, mam cię, mam cię.
I'm not gonna lie. For a minute, I didn't think you'd make it in time.
That makes two of us. You think that... What the hell is that?
What is what?
Co?
I think that plane is heading straight for us. So, don't freak out.
What do you mean, don't freak out? Do you have a plan?
If I time it right, I can shoot out the window, land in the plane, kill Philippe, and fly out the back.
You mean we, right?
Back in a pinch, love.
Okej. Co ty?
Steady. Steady now.
Dobra, przestrzeliłem, tak? Uuu.
A, bo to są wrogowie.
Nie, co moi, wiesz?
Nie, chodzi mi o to swoje.
Aha, nie ogar. Czyli co, znowu po Shandy? A nie.
That could have gone worse.
Dedaj, śmieciu. O, wy.
I always come out on top. Hey, Danny!
Spotkamy się w sądzie. Trafcie sobie. Boom, headshot. A ciebie jak mam, kochany, zabić? No! Gdzie ona jest? A, bum, bum! W skroń. Tsz, a, brawo.
Mission success.
Tak? Ty 320 grałeś? Loling.
Nie, 12 minut, nie ma wyników jeszcze nawet.
Aha.
Wariujemy. Lecimy, Shaundi. Hello. Też bym mu tak powiedział, szczerze. Albo mnie tak wypuścił ze spadochronu, żeby zabić jednego gościa. Ja bym go prędzej rozstrzelił. Ja bym go prędzej rozstrzelił. Jezu. Am rozwalili.
Gentlemen, negotiations were less than successful. Viola and Kiki will spread the word. Steelport belongs to the Syndicate, and the Saints are not welcome. Mr. Kilbane, gather your luchadores and bring me their leader's head. Mr. Miller, hack into the Saints' accounts and leave them nothing.
LOL. O! Nara, ja spadam. Dobra. To będzie chyba na tyle w tym odcinku. Dzięki za...
Nawet masz tytuł na zakończenie.
Nara, ja spadam. Dobra, to będzie tyle. Mam nadzieję, że wam się film podobał. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć i czołem. A ja wam powiem tyle. Nara.